Rewelacja.
Więc wylosowany, jak widać, został zestaw trzeci. A to oznacza, że Toruń to jest drużyna z numerem siedem, Bydgoszcz osiem, Leszno cztery, Gorzów pięć, Zielona Góra sześć, Wrocław dwa, Tarnów jeden i Częstochowa trzy. Pierwsza runda: Tarnów, Zielona Góra, Częstochowa, Bydgoszcz, Gorzów, Leszno, Toruń, Wrocław.
Zaczynamy od Tarnowa. Jak, jak, jak pan to widzi?
No, będzie ciężko, Beniaminka weszli do ligi, na pewno będą robić wszystko, żeby pierwszy mecz wygrać, no ale też będziemy robić wszystko, żeby go wygrać. Ja, my mamy troszeczkę problemu, ja się boję o jedno, że ten remont stadionu, stadionu, myślę, że tor będzie gotowy do jazdy, bo ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy pojechali bez treningów w ogóle na, na, na ten pierwszy mecz. Myślę, że ten tor będzie gotowy wcześniej, że te maszyny z toru zjadą ze stadionu i, i tam będzie się budowało dalej te trybuny, ale, ale będziemy mogli trenować, bo to jest podstawa.
A pierwszy mecz dopiero drugiego maja. Jak pan ten terminarz ocenia i czy on ma znaczenie tutaj dla nas?
Tego nie wiemy, czy drugiego maja, bo planowo mamy Częstochowę wcześniej. Faktycznie to jest termin rezerwowy. Natomiast my zrobimy wszystko, aby odjechać, jeżeli będzie to możliwe. Firma budowlana ma już przekazany obiekt, pogoda na razie sprzyja. Jeżeli pójdzie wszystko planowo, to być może nie będzie tutaj rozgraniczenia dat. Natomiast dzisiaj po losowaniu można jedynie wysnuć wnioski na podstawie no, składów, które są już w tych drużynach, ale też e, historia. E, zdobywając brązowy medal, jechaliśmy do Tarnowa na rozpoczęcie sezonu, natomiast mając u siebie Częstochowę w tym roku zdobyliśmy mistrza. Czy to się okaże jakimś prorokiem w sezonie dwa tysiące dziesiątym, to zobaczymy.
To rozumiem, że jeszcze nie wiadomo, kiedy pierwszy mecz w Zielonej Górze, bo trener mówi, że drugiego maja, z kolei pan mówi, że teoretycznie jest możliwość, aby jechać z Częstochową w drugiej kolejce, tak? Zgodnie z planem?
Jeżeli nie będzie przeszkody w postaci zamknięcia toru, prac budowlanych, ciężkiego sprzętu, który będzie, to postaramy się dotrzymać terminów. Jeżeli nie, to przygotujemy się na drugiego maja, tak jak jest termin rezerwowy. Natomiast dzisiaj myślę, że za szybko mówić o terminie. Ważne jest to, że odbyło się losowanie, że wiemy już kiedy i z kim jedziemy i pod tym kątem należy oceniać Ekstraligę w sezonie dwa tysiące dziesiątym.